My wiemy, że jest bardzo poważny problem i że to nie jest już problem edukacyjny, medialny czy jakiś tylko egzystencjalny. Wiemy, że trzeba jakoś w sposób optymalny wobec tego problemu znaleźć rozwiązanie. I powiem szczerze, że to jest ciągle, no bo to wszystko się zdarzyło nagle. Nie planowaliśmy, nie ma tego w żadnych planach, w żadnych strategiach, ale też wydaje nam się po prostu niemożliwe, żeby państwo polskie się do tego problemu i do Polonii, która się znalazła w takich okolicznościach, odwróciło tyłem. Pytanie jest, jak optymalnie zadziałać i czy optymalne jest zapewnienie czasowego jakiegoś wyjazdu, może to jest tylko kwestia tygodni, może dłużej, no trudno też to wszystko prognozować, do Polski, czy raczej wsparcie przemieszczenia w ramach Ukrainy, dlatego że y, mamy dwa regiony, w których jest fatalna sytuacja, ale mamy jednak y, ciągle i aby tak zostało, szereg, większość krajów, w którym jest stabilność i bezpieczeństwo na takim poziomie, na jakim normalnie jeszcze kilkanaście tygodni temu państwo mieliście w Doniecku i w Ługańsku. Zawsze przemieszczenie i wsparcie tego przemieszczenia w ramach Ukrainy jest, jest prostsze i też prostsze, jeśli chodzi o powroty, natomiast jest zrozumiałe. I to ja, ja nie chcę teraz dawać jakichś ostatecznych odpowiedzi, ale chcę powiedzieć, że um, nie chcemy się od tego odwracać.